Cześć, witam Was w następnym odcinku z poszukiwań. Dzisiaj jestem nad jeziorem Rokitno. Ciężko tu było dojechać. Jak widzicie, śnieg leży. Jest tak -1. No -1 nie jest na 100%, bo jest nawet trochę przymarznięte to jeziorko. Nie wiem, czy wejdę, może jak mi odbije, to nawet wejdę do tego jeziora. Chociaż tutaj widzę, że już ktoś może był, może nie. To taka jedna większa dziura, sami widzicie. No i co, plaży tutaj w sumie nie widać. Aczkolwiek myślę, że to jest ta plaża, taka mała tutaj. Tam jest jeszcze boisko do siatkówki, ale takie jakby nieaktywne. W ogóle tutaj wszystko wygląda na opuszczone. Tam jakieś stare budynki. Przejdę, zobaczę się tam. Z tego, co wyczytałem na szybkiego w necie, to był tutaj kiedyś ośrodek wypoczynkowy normalnie. No ale widać już, że był tylko. Pustostany wszędzie. No fajnie, ładnie tu musiało być. Halo, halo, jest tam kto? Nikogo nie ma. Tam zejście do jakiejś piwnicy. Tu jest chyba taki największy budynek. A wejdę, zobaczę. Może ktoś śpi tam. <laughs> A tu chyba były prysznice. Albo toalety. Diabeł wie. Kable jeszcze są, jak ktoś miedź zbiera. <laughs> Nie, to aluminiowe, to się nie opłaca, dlatego jeszcze pewnie tylko są. Dobra, biorę się za szukanie. I pierwszy sygnałek, 10 groszy. Mocno zleżałe. Taki oto stop aluminium. I co? Ja już to boisko do siatkówki obleciałem całe. Tylko 10 groszy mi się udało na nim znaleźć. Ogólnie strasznie śmietnisko. Detektor szalał jak wściekły. No i też tu jest zjeżdżone. Widać, że ludzie jeżdżą tutaj byle czym, patrzcie.
Ogólnie taka bieda. Byłem zmienić baterię w GoPro, a tam mam już sygnałek na wierzchu. To od razu na żywo wam pokażę. Tu w takich zaroślach szukam. Tu widać, kiedyś też było zejście na plażę, no ale tylko pozarastało tutaj wszystko, no niestety. Jest jak jest. Dobra, z ręki wam jakoś nagram, bo nie będę mocował już. Coś tu gdzieś mam. O, albo nie kopnąłem, a się pochwaliłem za szybko. Też tak może być. Nie, jest coś. Sami widzicie. Suwak, raczej resztki suwaka. Dobra, włączam się przy następnym, zaraz tam wchodzimy na tą plażę. No i nie wiem, czy do wody wejdę, no niby morscy wchodzą, bo już chyba z trzeci tutaj był. To i ja mogę wejść w woderkach co najmniej. No dobra, zastanowię się. Sygnał 10, 11 i sprawdzamy. Cóż to takiego może być? Kapselek, no cóż innego. Śpiewa. Kopiemy. Łatwo się tu nie kopie. No jak widać, przerośnięte wszystko. Ale sygnały w miarę na wierzchu w miarę są. Dobra, zobaczymy, może już jest na wierzchu. Ciepło nie jest. No ale dziwne jakby było. Dobra, w tym nie ma nic. Nie udało mi się tego kopnąć chyba. Nie, czekajcie. Tutaj chyba jest. Jest, no ale pod ziemią chyba. Coś mamy. A, kapsel. Kapsel. Jakie one dają różne sygnały, to jest aż zdumiewające, że tak powiem. Pomost już w totalnej ruinie tutaj jest. Aczkolwiek ja bym się jeszcze odważył po nim przejść. No te deski tutaj akurat wyglądają na zdrowe, tylko są takie pojedyncze złamane. Przez te najsłabsze wypadły. A przetestujmy. Jak wpadnę, to się szybciej zachęcę, żeby do wody wejść.
Trzeszczą pode mną. Pewno to będziecie słyszeć. No, ta już ma też ostatki. Dobra, dalej nie idę, bo to naprawdę trzeszczy. <laughs> I co, już? Już może 1/4 plaży zrobiłem. I nic ciekawego nie znalazłem niestety. Ale jeszcze jest nadzieja. Ta woda mnie strasznie kusi. Może zrobię tak, że ile wytrzymam, to tyle w niej posiedzę. Tak możemy zrobić w sumie. Bo woda mnie kusi pieruńsko. Jak nikt nie wchodził, to można coś ciekawego znaleźć. Taka w sumie czysta piętnasteczka. Coś tam przebija na coś. Zaraz zobaczymy, co to jest. Zamarznięte. Ale tylko powierzchownie. Już to widzę. A jest to tylko jakaś mosiężna może miedziana podkładka. Ale na mosiądz przebija. Następna dziurka już. W sumie ostatni sygnałek. Chyba 2 grosze. Nie, 10. Nie, jeszcze coś innego. Szukam w tym jeziorku. Nie. 5 feningów. Z 1906 roku. O, proszę, to stara dość moneta. Super, lepiej taką znaleźć niż jakąś piątkę naszą współczesną. Doczyszczę ją, to wam lepiej pokażę. Ale super, to mnie cieszy. I jeszcze jeden sygnałek. I to już widzę, będzie monetka się uśmiecha. Patrzcie sami. Świeże 10 groszy. Długo nie leżało. Dobra, plaża już przyleciana w 100%. No i co? My będziemy na dzisiaj kończyć. Nie no, żartuję. Zdecydowałem, że jednak wchodzę na chwilę do tej wody. Także idę się przebrać.
Dobra widzowie, to co? Heja! Lodzik lekki jest. Muszę go trochę rozkrócić, żeby mi nie blokował detektor. Żeby się ruszyć w ogóle, widzowie, cokolwiek do przodu, to muszę najpierw łamać ten lód. Niestety, zaraz wam pokażę. Bo tak to nie mogę w ogóle machać wykrywaczem. O, tutaj mi już blokuje. I tak łamię. Pierwszy sygnałek to jest zawleczko od jakiejś konserwy, nie konserwy. A tak to na razie cisza. Czas się rozgrzać, przyszła do mnie kawusia. Także smacznej kawusi, jak ktoś pije. Liczyłem trochę na więcej sygnałów, no ale na razie jest lipa. No ale nie wchodzę też głęboko, no bo na razie do kolan. Jeszcze myślę chwilę wytrzymam. Także jeszcze trochę głębiej tam powchodzę, może akurat coś wyjdzie fajnego. Póki co niestety nadal same śmieci. Tym razem ta blaszka od zapalniczki. Dobra, sprawdzam jeszcze, co pod tym mostkiem się kryje w miarę możliwości i kończę na dzisiaj. Zobaczymy. Położę gdzieś kamerę może od razu. To będziecie widzieć, jak się tu wzbudza fajnie detektor też. Tutaj od tego pomostu ciągną te śruby czy coś. O. Tu kabzel, widzę go już na wierzchu. Ale go wezmę. Tu też na kabzel, to nie będę kopał.
Już jakby tutaj chciało być. Tak. Zobaczmy, co to. O kurwa. Pierścionek jest. <laughs> Patrzcie sami. Ale chyba... No złoto to chyba nie jest. Żadnej puńcy. Nigdzie nie ma. Ale jakby tutaj leżał długo, to by tak świetnie nie wyglądał. W takim dobrym stanie to chyba tylko złoto może być. No będę musiał go przeanalizować na pewno. Ale super, nie spodziewałbym się nawet. Teraz to dopiero jestem zadowolony. Miałem już kończyć, ale może nawet w te krzaki tam wejdę. Bo tu kiedyś ktoś chodził, coś pogubił. No ale boję się, że to będzie jednak ten chiński XP. Ale ładnie strasznie wygląda, nawet jeśli to jest ten XP. Super, cieszę się niezmiernie. Dobra. Lecimy dalej, że tak powiem. Nie wiem, czy dobrze będzie widać, bo tu muszę także na pół kucająco chodzić. A mam kamerę na klacie. Ale tu, gdzie ten pierścionek wyszedł, coś jeszcze chce być. No niestety jakaś blaszka tylko. Wejdę trochę w te krzoki. O, coś tu gra. Dwunastka sygnał. Pewnie kabzel. Ale nieraz tak złotówa też bije. Dobra, mam kopnięte. Co, nic? A było, że kopnięte. No, coś mi to uszukało. Chyba, że ten... A nie, jest coś. Ciężarek ołowiany. Widzicie? Jak kabzel. Jak kabzel bił. Dobra, wylazłem z tej wody. Zimno jak pierun. Przeszukałem całe te. Praktycznie. Całe te, mówię jak major Suchodolski świętej pamięci.
Tutaj przeszukałem, no nic nie było więcej. A dziwne, że w ogóle monety się w jeziorku nie udało żadnej znaleźć. W sumie wygląda ono na przeszukane. I dziwi mnie ten pierścionek. Albo go mors zgubił. Bo tu morsu co chwilę przyjeżdżają w sumie te morsy. Co chwileczkę. Mogło tak być, że zgubił. Ale musiał tu wędrować po tym moście, no bo zaraz w sumie pod mostem była ta obrączka. Jak zaręczynowa wygląda. Ale myślę, że to niestety XP, bo jeszcze teraz sobie na to popatrzyłem. Świeżo zgubiony. Trudno, ale cieszy mnie i taka. Pierwszy raz taką znalazłem, ładnie wygląda. Także co, ja już idę się grzać, że tak powiem. Jeszcze wam parę fajnych może ujęć zrobię tutaj z tej okolicy, żebyście oko pocieszyli. I będziemy się żegnać na dzisiaj. A tutaj taka ciekawostka jeszcze. Czynna ochrona rybołowa na obszarze województwa lubuskiego. Nie będę wam tego całego czytał. Jak ktoś będzie chciał, to sobie zrobi stop i przeczyta, jak jest ciekawy. Teren monitorowany. Kamerka jest. A widzicie, tu jest czatownia. Tu macie fakty o rybołowach. Ja wam już za szybko powiedziałem, że będę kończył, bo przecież jeszcze się wam należy podsumowanie. Chodzę jeszcze tutaj, tak zwiedzam, że tak powiem. Tutaj jeszcze jakiś taki stary budynek stoi. Coś tu było. Fotel tylko został. Oj, wiaderko. Tutaj jest jeszcze jedno takie zejście, widzę. Mogła być plaża, a nie musiała w sumie. Te słupki tak wyglądają, jakby kiedyś tutaj był jakiś pomost. No ciekawe, czy to idzie w ogóle na internecie zobaczyć, co tu kiedy było i jak to wyglądało. Jak można, to przypnę wam link. Jak ktoś będzie ciekawy, to sobie zobaczy.
Znowu tam jakieś pomieszczenie. Dobra, włączę się przy czymś ciekawszym jeszcze, o ile będzie. Tam dalej. W sumie tam jest ciekawa rzecz. Bo tam na samym środku tego jeziora jest taka wysepka. Jakby było cieplej, to byśmy tam przepłynęli. <laughs> Z ciekawości. Tutaj też coś było. Lub miało powstać. Diabeł wie. Wszystko zarośnięte. Już tak jakby las. <laughs> W sumie można powiedzieć. Szkoda. Szkoda, bo naprawdę, naprawdę fajne i klimatyczne miejsce. Cicho tutaj jest. Nie usłyszycie ani jednego auta. Szkoda, że to się tak zapuściło. Ale tak bywa. Tu jest taka dróżka. Tak jakby prowadziła do jakiegoś miejsca. Ja się tam przejdę, zobaczę. Zobaczycie razem ze mną zresztą. Timelapse odpalę, bo to chwilę potrwa. Ha, a ja myślałem, że to gdzieś prowadzi do jakiegoś fajnego miejsca, a to wyprowadziło mnie w pole. Ta dróżka. <laughs> Ale tu widać, że kiedyś nawet był prąd dociągnięty. Tak przy okazji już widzę. No ale już nie jest. <laughs> Już jest po prądzie. Dobra, zmierzam ku autu i pokażę wam to podsumowanie i na dzisiaj kończymy. Tu już w sumie nic ciekawego nie ma do pokazania. No i patrzcie, tu już wszystko to, co dzisiaj znalazłem. 30 groszy, podkładkę, to 5 feningów, suwak i ten pierścionek. Raczej na bank chińszczyzna. Szkoda. No a tu śmieci. I co, ja na dzisiaj będę kończył. Nie wiem, co w następnych odcinkach będzie, bo to wszystko jest spontaniczne ostatnio. <clears throat> Ale przede wszystkim zostawcie te suby. Te łapki mogą być w dół. Nie ma problemu. I co, trzymajcie się, cześć.